Nowa Trybuna Polska przeprowadziła sondaż przedwyborczy. To pierwszy, a w zasadzie jedyny publicznie znany sondaż prezydencki. I być może dzięki niemu dowiemy się, kto szesnastego listopada wygra wybory w Kędzierzynie-Koźlu. Jest z nami Tomasz Kapica, dziennikarz N T O. Tomku, przedstaw nam te wyniki i kto zdobywa pierwsze miejsce, kto wchodzi do drugiej tury i kto jest tuż za podium.
Z naszego sondażu wynika, że największe szanse na zwycięstwo w wyborach samorządowych ma urzędujący prezydent Tomasz Wantuła, który w pierwszej turze może liczyć na dwadzieścia cztery i pół procent głosów. Drugie miejsce ma obecnie pan Grzegorz Peczkis z PiS, który w naszym sondażu otrzymał trzynaście przecinek siedem procent głosów, a trzecie miejsce zajął pan Wiesław Fąfara z S L D z wynikiem dwanaście przecinek siedem procent głosów. Na miejscu czwartym ex aequo znaleźli się pani Sabina Nowosielska z Platformy Obywatelskiej i pan Wojciech Jagiełło, który startuje ze swojego własnego komitetu. Kolejne miejsce zajął w tym sondażu pan Robert Węgrzyn. On co prawda wycofał się z względów zdrowotnych ze startu, natomiast nasz sondaż został przeprowadzony na kilka dni przed decyzją, w której pan Węgrzyn poinformował o tym, że wycofuje się. Ostatnie miejsca w naszym sondażu zajęli pan Dawid Rum z Kongresu Nowej Prawicy, wynik jeden przecinek osiem procent i pan Artur Widłak zero przecinek dziewięć procent. Warto tutaj zaznaczyć, że aż dwadzieścia procent mieszkańców wciąż nie wie, na kogo odda swój głos już w najbliższą niedzielę.
No właśnie, czyli ciągle wszystko jest przed nami. Rozumiem, że od miejsca drugiego do piątego ta stawka jest bardzo wyrównana, tym bardziej, że błąd statystyczny to jest trzy procent.
Tak, błąd statystyczny wynosi trzy procent, dlatego że sondaż został przeprowadzony bardzo profesjonalnie na próbie tysiąca osób, w związku z tym daje, daje bardzo duże nadzieje na to, że te wyniki się, się potwierdzą. Bardzo ciekawie zapowiada się druga tura. E, okazuje się, że pan Grzegorz Peczkis, który zajmuje w naszym sondażu drugie miejsce za panem prezydentem Wantułą, wcale nie jest faworytem w tej drugiej turze. E, dlatego, że e, mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla odpowiedzieli, że gdyby w drugiej turze znaleźli się i pan Wantuła, i pan Peczkis, to tylko dziesięć procent Kędzierzynian chciałoby zagłosować na pana Peczkisa, a pięćdziesiąt trzy procent na pana prezydenta Wantułę, aż dwadzieścia dwa procent mówi, że w takim układzie nie weźmie udziału w głosowaniu w drugiej turze.
Z tego, co się zorientowałem, to Tomasz Wantuła wygrywa w każdym zestawieniu w drugiej turze, ale w przypadku niektórych kandydatów ta różnica jest niewielka.
Tak, dokładnie. Pan prezydent Wantuła wygrywa z każdym w drugiej turze, jeśli się znajdzie, a jest to bardzo prawdopodobne. Największe szanse powalczyć z panem prezydentem Wantułą ma pani Sabina Nowosielska. W sondażu, który został przeprowadzony, wynika, że pani Sabina Nowosielska może liczyć w drugiej turze na trzydzieści dwa przecinek siedem procent głosów, a pan Tomasz Wantuła przy takim układzie na czterdzieści procent głosów, czyli ta różnica wynosi no, niecałe osiem procent. To jest do nadrobienia, szczególnie, że trzynaście przecinek sześć procent mieszkańców Kędzierzyna-Koźla nie wie, na kogo zagłosować w tym, jeżeli znajdą się w drugiej turze i pani Nowosielska, i Wantuła, więc wszystko jest jeszcze możliwe.
Ten sondaż był przeprowadzony bardzo rzetelnie. Przez kogo, na ile mamy wierzyć w te badania?
Sondaż został przeprowadzony przez Instytut Badań Rynkowych i Społecznych Homo Homini. Tak jak już wspomniałem, był przeprowadzony na próbie tysiąca osób. Był to sondaż telefoniczny wspomagany komputerowo. Błąd, błąd wynosi około trzech procent. Taki, taki, tak, taka jest metodologia, tak się zakłada, że tyle może, mogą się różnić faktyczne wyniki od tych, które my zaprezentowaliśmy dzisiaj w Nowej Trybunie Polskiej.
Natomiast wynikiem, który z tych wszystkich podanych przez Was badań mnie najbardziej zaskoczył, to nawet nie są same wyniki personalne, co ocena kadencji mijających czterech lat. Jak mieszkańcy ocenili, przynajmniej w Waszym sondażu, te cztery lata?
No właśnie, te wyniki są, można powiedzieć, dosyć zaskakujące, ponieważ piętnaście procent mieszkańców Kędzierzyna-Koźla oceniło, że była to bardzo dobra kadencja, a ponad pięćdziesiąt procent uznało, że to była raczej dobra kadencja w wykonaniu prezydenta Tomasza Wantuły. Jeżeli
Czyli dwie trzecie osób oceniło dobrze te cztery lata mijające.
Dokładnie, co może o tyle dziwić, że pamiętamy, że była to bardzo burzliwa kadencja, podczas której no, mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju aferami, skandalami. Owszem, trzeba tutaj zaznaczyć, że niektóre były może nieco na wyrost, natomiast...
Na przykład prokuratura większość doniesień umarzała i to bez względu na to, czy to była jedna strona, czy druga słała te doniesienia.
Dokładnie, natomiast w opinii obserwatorów tej naszej lokalnej sceny politycznej była to bardzo burzliwa kadencja i tak dobry wynik, jeśli chodzi o ocenę samych mieszkańców, no może w tym przypadku trochę dziwić.
Dziękujemy, dziękujemy Wam także w takim razie za to badanie. Myślę, że na tydzień przed wyborami włożyliście kij w mrowisko.
No, mamy nadzieję, wiemy, że, że bardzo dużym zainteresowaniem, szczególnie wśród kandydatów, ten sondaż się cieszył. Oni bardzo, bardzo go przeżywali. Wiemy też, że mieszkańcy gorąco go dzisiaj komentują. Mamy nadzieję, że te nasze wyniki się sprawdzą, a i najprawdopodobniej będziemy czekać na to, co się wydarzy jednak w drugiej turze, bo chyba tam poznamy prezydenta na kolejne cztery lata.
Bez wątpienia druga tura przed nami.